Badaj, nie? Oh, fuck. Nikogo nie ma. Uff. <coughs> Fuck. Zalewał mi telefon. Nie ważę. <coughs> Chwila prawdy. Czy żabka jest otwarta? Uwaga. Zamknięta. Idę dalej. Ja pierdzielę. Dobra, pierwsze uruchomienie. Tu naciskamy. Mamy 74%. Potem uruchamiamy przetwornicę. Czy tu jest jakiś łącznik? A, jest. Zabanglało. Mamy 14,5 stopnia. Uruchamiamy na razie sam wiatrak. Ile nam mierzy? 0 watów. Czyli mamy 2 dni dmuchania. Teraz grzanie. Bierze nam... Powinno brać 150 watów ta farelka. Przetwornicę mamy na 180 watów. I mamy godzinę grzania. Temperatureczka nam rośnie ładnie. No. Dobra, widzimy się po minucie. Jak się to ładnie dopieści. Man, czysta magia.
Siemaneczko, widzimy się po 10 minutach. Oh yeah, mamy taki wynik. Temperatura taka. Nie ma źle. W sam raz do auta. Testy wkrótce. Oh yeah. Siemaneczko, mamy taką temperaturę. Czas wychłodzić auto. I robimy testy grzania naszej farelki i stacji ładowania ALLPOWERS. Tam mamy tą przetworniczkę. Zobaczymy, jak się to spisze. Jak nam wzrośnie temperatura. Oh man, jestem sam ciekaw. Siemaneczko, mamy teraz 2,7 stopnia. Czekaj, out. Nie, 5,5 stopnia w środku w aucie. 81% wilgotności. 5,7. Dobra, tu mamy naszą farelkę. Naszą przetwornicę z 230 na 12 V, 180 watów. Podłączoną do naszego banku energii ALLPOWERS. Oh yeah, uruchamiamy to. Pyk. Uruchomione. Mamy 99%. Dobra. Włączamy naszą przetwornicę. Bo tu mamy, wiecie, podłączone pod gniazdka. Oh yeah! Tak jak lubię. Uruchomiło się nam. Farelka zaczęła łazić. Dobra. Zobaczymy po godzinie, ile nam wzrośnie stopni. Oh fuck. To lubię, nie? Eksperymenty. Pyk, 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 kablek. Bierze nam w tej chwili, no, 151 W. Czyli tak jak producent przewidział. Piękna sprawa. Siemaneczko, chyba minęło pół godziny, sam nie wiem. 5-6 stopnia. Leci ciepłe powietrze. 6,1 stopnia. A na banku energii, o fuck, zostało 14%. Dobra. Dobry efekt. Tak jak lubię. Man. Fucking nice. To się ten liczy. To miałem powiedzieć. Do później.
Siemaneczko, robimy test przy takiej temperaturze. Zobaczymy, jak się zaś sprawi nasz podgrzewacz przenośny ALLPOWERS do samego wyczerpania. Uruchamiamy przetworniczka. Mamy 100%. Uruchomiło się nam. Mamy taki pobór. No, na razie na zimnym. Ale patrzę. Czasowo elegancko. Dobra. Jeszcze raz. Taka temperatura i harata. Tak jak lubię. Siemaneczko. Teraz zobaczymy, jak to wygląda. Mamy 14%. I taka temperaturka. No, powiem wam, mogło być lepiej. Mogło być lepiej. Spokojnie zrobię później ogrzewanie hybrydowe, to zobaczycie, jak to pięknie będzie działać. Fuck. Na zewnątrz tyle. Dobra. Piękna sprawa. Do później, wyłączam się. Oh yeah! Tak lubicie.